Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest kariera zawodnika z FIFA trzynaście, kolejny odcinek przygód Chudego w Koronie Kielce. Mam nadzieję, że wkrótce odejdziemy od tego klubu. I dzisiaj zagramy sobie tylko jeden pełny mecz w tym odcinku. Dlaczego? Jeśli oglądaliście karierę menadżera, to na pewno wiecie, a jeśli nie oglądaliście jeszcze kariery menadżera, to... to się dowiecie. Za chwilę, podczas meczu będę o tym gadał. Na początku meczu oczywiście. Okej, znaczy właściwie już teraz chyba mogę zacząć gadać, ponieważ tak. Yy, co do skrótów właśnie. Niektórzy lubią skróty, niektórzy nie lubią. Dobra, jebać to. Yy, wybaczcie, telefon. Czy dzwoni, czy nie dzwoni? Chyba nie dzwoni, tylko po prostu coś mu odwala. Nie mogę tego przyspieszyć? Nie mogę. Ale dobra, tak, niektórzy lubią, niektórzy są za skrótami, niektórzy nie są za skrótami. Kurde, dobra. Aha. Oj, właśnie, jeszcze się wypowiem na temat kamery. Ale dobra, to za chwilę. Za chwilę. I okej. Okay. Zrobię mianowicie wkrótce... No, jeśli oglądacie karierę menadżera, to wiecie, a, a jeśli nie, to może, to posłuchajcie jeszcze raz. Yy, tak. Zrobię filmik yy, pod tym, po pojawieniu się tego odcinka powinien się wkrótce pojawić filmik z głosowaniem. Mianowicie będzie, nie będzie to dwugłos, że łapka w górę, łapka w dół, ponieważ yy, to będzie po prostu za mało, ponieważ ja chcę więcej opcji dać wam. Będę to teraz podawał, żeby sobie móc pogadać. No, nie myślecie akcja, ja będę gadał. Um, tak, zrobię i ja napiszę pod tym y, filmem Bramka Janota, wow, dobre. Y, ja napiszę pod tym filmem komentarze i wy będziecie po prostu łapkami w górę przy komentarzach wybierać, która opcja wam najbardziej odpowiada. Mianowicie będą takie opcje, cztery opcje chyba będą. Y, pierwsza opcja to będą dwa pełne mecze. Druga opcja, dwa mecze w formie, no, dwa lub więcej meczy w formie skrótu, ponieważ w formie skrótu może się pojawić więcej niż dwa, y, niż dwa mecze. E, Druga op- trzecia opcja, yy, jeden mecz pełny, jeden pełny mecz po prostu i nic więcej. A trzecia, czwarta i ostatnia opcja, jeden pełny mecz plus, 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 plus jeden mecz w formie skrótu, czyli jeden pełny i jeden lub więcej w formie skrótu. Coś takiego, jak, jakoś tak to będzie wyglądało, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Rozumiecie się, dowiecie wszystkiego ładnie w filmiku, który się wkrótce pojawi z głosowaniem.
No przy tym filmiku jeszcze głosowania nie będzie oczywiście, to teraz nagrywam, nie? Przy tym co się pojawi, nie wiem, dzień po tym się powinien pojawić. Da, teraz może Chudy strzeli bramkę i wrócimy do tego tematu jeszcze. Yy, tu, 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 tu. Głosowanie będzie się odnosiło oczywiście do dwóch mm, serii, czyli do kariery zawodnika i kariery menadżera. Karierę bramkarza nie biorę pod uwagę, ponieważ w karierze bramkarza zawsze, zawsze będę grał jeden pełny mecz. Dobra. Nie mamy rzut rożny, okej, mamy rzut rożny. Podaj. Do mnie leci, nie do mnie leci, dupa. Dobra, mm, będzie, dobra, gdzie skończyłem? Tak, o jeszcze mm, na karierę zawodnika będzie to miało większy wpływ, ponieważ y, jeśli byście wybrali, oczywiście nie zachęcam was do tego, bo nie wiem, mi, znaczy, nie, mi to obojętnie właściwie jak ja robię te mecze, yy, ale tak, jakbyście wybrali dwa mecze w formie skrótu, albo przynajmniej jakby był jeden, w, nie, dwa, muszą być dwa mecze w formie skrótu, to wtedy, kurde, mm, jeszcze pomyślę jak to rozwiązać, bo coś takiego proponujecie mi kamerę gwiazdy w karierze zawodnika, a ja tego nie stosuję, ponieważ nie pozwalają mi podczas nagrywania pełnych meczy, nie pozwalają mi na to y, po prostu sprawy techniczne i w ogóle, żeby to wrzucić na czas. Nie dałbym rady, bo po prostu za dużo zajmuje, jak jest kariera gwiazda. I jakbyście wybrali jeden pełny mecz, właśnie, jeden pełny mecz lub, no właśnie, jakbyś, kurde, właśnie, dodatkowe opcje będą specjalne dla, specjalnie dla kariery zawodnika, tam też napiszę, będą takie opcje, że czy grać z kamerą gwiazda. Właśnie, o. Mm, jeśli, kurde, jakoś to wymyślę, czy nieważne, co do tej kamery jeszcze pomyślimy. Bo mi to obojętnie chyba jak gram. Dla mnie to większej różnicy nie robi. I dobra, to było tyle z tego, mm, jak robić filmy, bo to trochę przynudza, mam, myślę. Bo ja nie gadam jakoś w miarę ciekawie o tym, bo nie wiem co gadać, ja po prostu jeszcze sobie tego w główce nie ułożyłem, po prostu chudy strzela, a chudy nie ma bramki. I przejdziemy po prostu do meczu. Co się dzieje w tym meczu? Właściwie z kim my gramy? Ze Śląskiem. Śląsk Wrocław. Okej, chudy tutaj no, nie zdobył bramki, właściwie ja się podałem. O kurde. Ale mi się plącze język. Po prostu gadałem cały czas. Znaczy no, przez pierwszą połowę. Nie brałem udziału w akcjach i spalony. Nie wiem czemu do mnie podaje, chyba dlatego, że klikałem X przez przypadek.
Ale okej. Chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Nie wiem, czy w karierze menadżera gadałem więcej, czy mniej. Jeśli chcecie to sprawdzić, to zapraszam was do obejrzenia kariery menadżera. Oczywiście to kariera menadżera nosi nazwę FIFA trzynaście tryb kariery, ponieważ wtedy nie wiedziałem jeszcze, że będę nagrywał inne kariery i nazwałem to po prostu tryb kariery. Myślałem, że będę nagrywał tylko jedną karierę. I okej. No, dawaj tą piłkę. Chudy chce być zawodnikiem meczu, a ty mu na to nie pozwalasz, ty Kazimierczaku głupi. Dawaj tą piłkę. Dobra, chodź tu. Kur-, dobra, koniec pierwszej połowy. Duffy, Helios, Pol, Parts, Pepsi. Sponsorów czytam na stadionie. Okej. Przechodzimy do drugiej połowy. I okej, podaj do Chudego. Chudy chce sobie przeprowadzić akcję jakąś szybko, może się uda. Powiem wam, że takie przedarcie się między wszystkimi zawodnikami jest dosyć łatwe w FIFA trzynaście. Ponieważ w FIFA dwanaście na zawodowcu to już dla mnie było praktycznie niemożliwe. Nie wiem, czy ja po prostu teraz lepiej gram, e, czy tak po prostu FIFA jest łatwiejsza. Ale jak wiecie, nie gram tutaj na zawodowcu, a mówię o zawodowcu. O kurde, mam kontuzję. Nie, fuck. Kontuzja. Do dupy. Dobra. Ale mm, ogólnie zajebiście. Ogólnie z odczuć moich jak gram, ponieważ nawet na poziomie Ultimate czy legendarnym jestem w stanie się przedrzeć przez całą obronę jednym zawodnikiem. W FIFA dwanaście było to dla mnie niemożliwe i nie wiem, czy po prostu ta FIFA jest łatwiejsza, czy ja lepiej gram. Wymuszona przerwa cztery tygodnie. Niech to. Chudy nie może grać cztery tygodnie, ale patrzcie. Co za tym idzie? Za tym idzie to, że czy Korzym w końcu umieści piłkę w siatce i walić Korzyma. Za tym idzie to, że dojdziemy do okna transferowego i co? Może jeszcze w tym odcinku zmienimy klub. No, wy sobie patrzcie, jak ja sobie tutaj symuluję, może coś pogadam. I jeszcze ciekawego, Szekle też nie może grać. Dwa miesiące. E, cztery tygodnie. No on dłużej, on dłużej. Sobolewski powraca. Co oni wszyscy kontuzjowani byli? Że co? O matko, ale teraz spadniemy w tabeli, ale no niestety. Już prawie zdrów? Tak szybko? A ja nie chcę być prawie zdrów. A, już okno transferowe widzę na kalendarzu. Oto najbliższe cele. A, już mogę rozgrywać mecze. Koniec plotek. Koniec plotek, tak. Oferta transferu już dla mnie. Ja chciałem prosić o transfer. Fulham. Fulham? Serio? Nie wiem, oni chyba są w Barclays Premier League. Ale ja poczekam jeszcze z odpowiedzią. Zobaczymy. Zaraz, moje działania.
Popro... Aha, chwila, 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 jeszcze. Mm. Przesymulujemy całe okno transferowe najwyżej. Michałek na wylocie. Ja nie jestem Michałek. To jakiś inny chyba. No, nieważne, ale pokażcie mi. Chyba że jak mam ofertę od Fulham, to nie mogę mm, dostać od innych. To chyba całkiem logiczne. Chyba tak. Kurde, nie mam już oferty od Fulham. I nie mogę poprosić o transfer. Do dupy. Ej, serio, ja chcę odejść stąd! Dobra, akceptuję od kogokolwiek, ja chcę to, stąd odejść. Znaczy nie od kogokolwiek. Ja chcę do jakiegoś normalnego w miarę klubu. Mam nadzieję, m-, moje umiejętności nie są na tyle słabe, żeby mnie nie wzięli do jakiegoś dobrego klubu. Fajnie, ja chcę transfer. Niech to ostatni dzień transferowy już widać. Powołanie do kadry. Fajnie, fajnie, ale chcę do, do, do Manchesteru. Nie, fuck. Nie, nie, nie udało mi się. Nie wiem, Fulhamu nie chciałem, naprawdę. Fulham, Fulham mnie w ogóle nie interesował. I ostatni dzień transferowy. Lucas Rastello. Jest oferta transferu dla mnie. Co? Jaki to klub? Granda. Idziemy do B B W A? Czy się wstrzymamy? Zobaczymy, czy coś jeszcze dostaniemy. Jak nie, to akceptujemy w ko-, y, przed końcem okna transferowego, bo mogę, nie? Akceptować. Niech to. Chwila, moje działania. Mogę, cały czas mogę. Getafe, Getafe, nie Granda, sorry. Źle przeczytałem. Poproś transfer, fajnie. Czy to teraz? Chyba nie. Wagner Love na liście życzeń paru klubów. Twoja ostatnia prośba o transfer. Nie zostanę w klubie takiego. Dupa. Nie mam zamiaru tu zostawać. Jestem może najlepszy. Getafe, Getafe. W sumie nie są tacy źli chyba. A to chyba w sumie niezły początek dla naszej kariery iść do B B W A i zmierzyć się z Barceloną, więc żegnaj Korono. Borussia. A, M Global, to nie ta, to nie Dortmund. Dobra, jeszcze jedna godzina. Chociaż może jakbym odrzucił, to bym dostał, ale dobra, wolę nie ryzykować, nie chcę zostać w Kielcach. Poproś, pokaż ofertę transferu od Getafe. Dobra, nie wiem. Właściwie wiecie co? To koniec odcinka. Dajcie mi znać w komentarzach, czy przejść do Getafe, czy nie. Czekam na wasze odpowiedzi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.